Hejka, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem. Dawno nie było takiego filmiku na moim kanale, ale teraz troszeczkę tych rzeczy mi się uzbierało, więc stwierdziłam, że przyjdę do Was z takim filmikiem. Mam Wam dzisiaj do pokazania buty, ubrania oraz pielęgnację, kolorówkę i coś jeszcze, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam Was do oglądania. I pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę i komentarza oraz subskrypcji, jeśli tego nie robicie, no bo to po prostu może pomóc mojemu filmowi, no i oczywiście mnie wspiera i motywuje, więc zapraszam. Więc zaczniemy sobie od ubrań, bo ich jest chyba najmniej. Pierwszą rzeczą jest taka bluzeczka z Sinsaya, ona jest taka, y, ma normalną długość, te rzeczy nie są wyprasowane, więc musicie mi wybaczyć. I ona była na promocji, ja ją kupiłam z tego co pamiętam, a nie, ona po prostu tyle kosztuje, y, za dwadzieścia złotych, więc no taki, to jest taki zwykły t-shirt dopasowany na normalną długość, nie jest to żaden crop top, jest, ma normalną długość i ma przepiękny liliowy kolor, więc to co lubię najbardziej to jest mój chyba, może nie, jeden z bardziej ulubionych kolorów, jeśli chodzi o ubrania. Następnie mam dwie pary butów. Pierwsza jest taka, tak się prezentuje. Są to buty z Wojasa, gdyby to kogoś interesowało. No są całe bialutkie, więc zdecydowanie bardziej na lato, na taką pogodę właśnie słoneczną, na pewno nie na jakieś deszcze. Są na takiej troszeczkę wyższej podeszwie. Jestem ciekawa, jak będzie mi się w nich prowadziło, bo szczerze powiedziawszy ja wolę na płaskich butach prowadzić. Tak to wygląda i mają taką śmieszną sznurówkę, <laughs> która y, się tak naciąga śmiesznie i troszeczkę mi się kojarzy z gumką od majtek, ale, ale ogólnie są przepiękne i bardzo mi się podobają. I druga para butów, bardzo podobna, tylko w zupełnie innym kolorze. Jest to taki kolor pudrowy róż, też wysoka podeszwa, również są to buty z Wojasa i tak one się prezentują, są bardzo ładne. Mam nadzieję, że utrzymam taki stan tych butów. I te buty wszystkie są ze skóry, gdyby to kogoś też interesowało. Dobra, to przechodzimy chyba do pielęgna-, do, może do kolorówki. Więc pierwszą i ostatnią rzeczą z kolorówki jest podkład, który mam dzisiaj na sobie. A jeśli jesteście ciekawi mojej opinii o tym podkładzie, to zapraszam Was do vloga, który pojawił się wcześniej. Czyli jak oglądacie ten film, możecie sobie wejść na kanał i zobaczyć opinię o tym podkładzie. Jest to podkład selfie, Selfie Time, dwa w jednym, kryjąco nawilżający podkład. Ja go mam w numerku zero trzy. Kosztował chyba dziewięć złotych na promocji, więc mega się opłacało, nawet gdyby mi nie podpasował, to dziewięć złotych za podkład. Z takich mniej interesujących rzeczy to kupiłam jeszcze zwykłą pomadkę nawilżającą, bardzo je lubię, one fajnie mi nawilżają usta. No, a właśnie tutaj jest jedna taka, którą używam obecnie, no i kupiłam sobie na zapas drugą. Następnie są dwie mgiełki z Victoria's Secret. Była taka promocja na tej polskiej stronce, że jakoś te mgiełki są po trzydzieści trzy złote za jedną, więc kupiłam sobie dwie. I pierwsza to jest Coconut Passion, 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 Yy, nieważne. Yy, I tak ona, to jest chyba moja jedna z bardziej ulubionych mgiełek. Yy, I ta Love Spell, powiem Wam, że ta jest taka bardzo słodka, taka, mm, powiedziałabym, że na większe wyjścia, bo mi się bardziej właśnie takie, taka na zimę, można by powiedzieć. Chociaż w sumie na lato też, nie wiem, mi się właśnie takie cięższe zapachy kojarzą z zimą. Ta jest taka bardziej kwiatowa, taka właśnie wiosenna, można by powiedzieć, ale szczerze powiedziawszy bardziej podoba mi się ten zapach. Tej też będę używać, ale ten jest moim bardziej ulubionym. Następnie moje zamówienie z Bielendy Professional i również test jednej, jednego z produktów macie u mnie na, w tym vlogu, o którym Wam przed chwilą mówiłam. Pokażę Wam może ten, najpierw tą rzecz. Jest to podkład, znaczy Boże podkład, jest to krem odżywczy z S P F trzydzieści. Nigdy nie używam S P F-ów tak poza wyjściem na słońce, na opalanie. I teraz postanowiłam, że muszę zacząć, bo po prostu szkoda wydawać tyle pieniędzy na pielęgnację, kiedy nie używa się S P F-ów. S P F trzydzieści, mam nadzieję, że na co dzień mi wystarczy. No i mogę Wam tak powiedzieć, taki, jeżeli nie chcecie oglądać tamtego filmu, to że jest fajny, sprawdza mi się, więc polecam zakupić. Cenowo wychodzi jakoś, wy-, kosztuje siedemdziesiąt złotych, ale ja ten podkład, czy ten krem stosuję jako również krem, krem nawilżający na dzień, więc jeżeli pomyślimy sobie, że już nie musimy używać kremu na dzień, to wychodzi cenowo bardzo okej. Natomiast myślę, że cery suche mogą potrzebować tego nawilżenia, ale dla cer takich właśnie mieszanych, tłustych, może nawet dla normalnych, jak najbardziej ten krem wystarczy. Następnie moje drugie opakowanie już tego produktu, czyli jest to Super Power Meso Serum, aktywne serum korygujące dziesięć procent kwas migdałowy, A H, kwas laktobionowy P H oraz witamina B trzy. Cera z niedoskonałościami. Bardzo sprawdził mi się ten, właśnie ten to serum, więc sobie kupiłam, bo mam jedno serum, ale już je tak w połowie jest, więc stwierdziłam, że sobie kupię na zapas. I ostatnim już produktem z tego zamówienia jest krem, intensywnie odżywczy krem na noc z ceramidami. Ogólnie słyszałam o marce, nie, nie używałam go jeszcze, więc nic Wam nie mogę o nim powiedzieć, ale ogólnie słyszałam o tej marce właśnie Bielenda Professional, że te kosmetyki są właśnie takie stworzone, są dużo lepsze niż były właśnie, niż ta zwykła Bielenda, że są dużo bardziej właśnie działają faktycznie, że to nie jest tak, że nakładamy sobie coś i to nic nie daje, tylko że faktycznie działa, więc mam nadzieję, że tak jest. I teraz przejdziemy do ostatniego, do ostatnich produktów i ja je kupiłam na promocji w Rossmannie, właśnie również z tym podkładem, nie wiem czemu tego od razu nie pokazałam, ale już nie pamiętam tych cen, więc no nie powiem Wam, ale w okolicach myślę, że dziesięć do dwudziestu złotych. Tonik od Sorai Play Plant, roślinna esencja tonizująca, weda, woda Neroli, alga wakame.
I tak on to się prezentuje i ja już, jak widzicie, już go używałam. Powiem Wam, tonik jak tonik, fajny. Mógł się trochę kadr zmienić, ale tak, mówiłam o tym toniku. Bardzo fajny, lubię go nałożyć przed esencją, boże nie przed esencją, tylko przed y, serum. Słyszałam, że właśnie to serum się wtedy lepiej wchłania. Nie wiem, na ile to jest <laughs> prawda, ale ogólnie lubię używać kosmetyki do pielęgnacji, więc u mnie tonik musi być. Myślałam nad używaniem toniku właśnie z kwasami, żeby przyzwyczajać twarz do, twarz do kwasów, ale nie używałam wtedy jeszcze S P F, więc dlatego sobie odpuściłam te kwasy. A teraz mam S P F, więc myślę, że kolejny tonik to będzie coś z kwasem, ale zobaczymy jeszcze, bo też zbliża się lato, więc... Kolejnym produktem jest również serum i ja go obecnie używam. Jest to ser, y, serum z y, Sorai Plant i wszystkie te kosmetyki, które Wam pokażę, są z tej właśnie firmy. I jest to serum cytrusowe, nawilża i energetyzuje. Bardzo lubię to serum, jest y, mega takie właśnie nawilżające, odżywcze. No i jeżeli lubicie takie sera od, nawilżające, odżywcze, no to jak najbardziej polecam. Używam go i pachnie przepięknie, właśnie takimi cytrusami. Zapach ma przepiękny, nie wiem, czy kosmetyki powinny mieć takie zapachy, ale pachnie bardzo ładnie. I ostatnimi już produktami są dwa kremy. Jeden krem to jest y, naturalnie nawilżający krem na noc oraz naturalnie nawilżający krem na dzień. Więc to pewnie będę używać sobie um, nie w pierwszej kolejności, bo na razie będę chciała używać tych kremów z Bielendy, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten haul Wam się podobał. Nie był może jakiś długi, yy, nie było też tutaj jakoś mega dużo rzeczy, chociaż w sumie pielęgnacji było całkiem sporo, ale ja się ostatnio bardzo w pielęgnację zagłębiłam. Yy, może też dlatego, że kosmetyki kolorowe lubię, ale nie lubię kupować dużo takich rzeczy, których nie testowałam nigdy yy, i nie wiem, co ludzie o nich sądzą, bo nie lubię wydawać po prostu pieniędzy w błoto. Ale jeżeli macie mi jakieś kosmetyki do polecenia, kolorówkę, pielęgnację, to piszcie tutaj, bo ja bardzo lubię właśnie takie rzeczy testować, ale kiedy wiem, że może mi się to sprawdzić, a nie kiedy wiem, coś totalnie w ciemno kupuję, to tak nie za bardzo <laughs> lubię. Cały czas czuję, że mam na twarzy jakiś włos i nie mogę go ściągnąć. Dobra, myślę, że to tyle w tym filmie. Widzimy się w kolejnym. Cześć!